Cześć, właśnie dostałem telefon od naszego partnera hurtowni elektrycznej KWANT, że już przyjechał pierwszy towar na nasze zadanie konkursowe finału Złotego Bezpiecznika. Chodźcie ze mną. Jestem już w magazynie, nie każdy może tutaj wejść, ale my mamy specjalne zaproszenie, także poszukajmy, gdzie może być nasz towar. A pierwsze zadanie to przezwojenie transformatora. Nie, no żartowałem, idę dalej. I jest nasza pierwsza dostawa. Nasze pierwsze zamówienie na finał konkursu Złoty Bezpiecznik. A dojechały rozdzielnice, kanały oraz szyny łączeniowe prosto od Hagera, a także rury i uchwyty do nich, tulejki zaciskowe i różne inne bajery. Sprawdzamy zamówienie. Pudełko całkiem ciężkie, zajrzyjmy. W środku powinna być rozdzielnica. No i jest. Właśnie takie rozdzielnice będą na finale Złotego Bezpiecznika, dlatego młody elektryku, jeśli jeszcze się nie zgłosiłeś, to właśnie na Ciebie czekamy. Atrakcyjne nagrody, dużo emocji, to właśnie u nas Złoty Bezpiecznik. Czekamy na Twoje zgłoszenie już we wrześniu.